A dzisiaj nie wiem, czy krótko, <laughs> nie wiem, czy zwięźle, ale na temat miłości. Jesteśmy boskimi, pięknymi istotami z miłości i dla miłości, bo miłość, bo miłość jest najważniejsza.
Nie pytajcie mnie, dlaczego o miłości, po prostu poczułam, że będzie o, o miłości. <laughs> I tyle. A wszystko się zgadza. Kanał Uważnie, świadomie, z miłością. My Art. Musiałam jednak trochę do cienia, a, bo w słońcu, w słońcu, a, <laughs> a w słońcu się nie dało. A było źle widać. O. A propos miłości. <laughs> A propos miłości. Przyszła do mnie miłość. Właśnie, bo o co chodzi? Ja, ja nie chcę mówić o takiej miłości, o której wszyscy wiemy, że jest. Czyli takiej, kiedy spotykamy nową osobę, jest nam dobrze, kochamy się, chodzimy za rączkę. <laughs> Taka miłość jest cudowna, oczywiście. A chciałabym dzisiaj powiedzieć o miłości nieoczywistej. O takiej, która, która jest dla mnie e, oczywista. Dla mnie jest oczywista, ale nie dla wszystkich jest oczywista. I tą miłość, o właśnie, to są, to są oblicza miłości, proszę bardzo. To jest jedno oblicze miłości, a drugie tam psika. <laughs> Chodź, Melek, pokaż się. <laughs> Pokażę wam Melka, jak się da pokazać. Pokaż się. Pokaż się. O. Ale to jeszcze ciągle miłość oczywista. A nieoczywista jest taka, kiedy zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy absolutnie częścią wszechświata, częścią Boga, że jesteśmy Bogiem, czujemy, odczuwamy tego Boga w nas i czujemy niesamowite połączenie pomiędzy a właśnie wszechświatem, kosmosem, naturą, a nami. I wtedy, i wtedy możemy doświadczyć miłości tak cudownej, o jakiej chyba nikt nigdy nie pisał. Miłości, a miłości do siebie przede wszystkim, zdrowej miłości. Nie mówię o egoizmie, mówię o zdrowej miłości i miłości do wszystkiego, co nas otacza, z takim zrozumieniem, że tak ma być i, i że tak jest dobrze.
Więc jeżeli jeszcze nie doświadczyłeś, nie doświadczyłaś takiej miłości, to proszę rozejrzyj się wokoło i zobacz, ile tej miłości ciebie otacza. Nawet jeżeli masz sytuację taką, że czujesz się w jakiś sposób odrzucony, czy w jakiś sposób niekochany, to zobacz, ile miłości jest wokół ciebie. Codziennie, na wyciągnięcie ręki. Miłość nie jedno ma imię, tak <laughs> kiedyś ktoś powiedział. I to jest naprawdę prawdziwa myśl. To jest prawdziwa myśl. Co chcę powiedzieć? Ja czuję tą miłość, no właśnie, taką o. <laughs> Taką miłość, która mam nadzieję, że nie zagłusza tutaj naszego nagrania. <laughs> Miłość, a która <clears throat> jest miłością do przyrody. No bez względu na to, na to, gdzie się przemieszczę. Miłość w postaci Mi- Mikiego. <laughs> Idzie za mną. Miki, ja tu nagrywam. <laughs> No jest niemożliwy. <laughs> Ale właśnie tą swoją niemożliwością pokazuje, jak niemożliwa jest, jak możliwa jest miłość. Miłość a w byciu, miłość w uścisku, miłość w dawaniu, w bezgranicznym oddawaniu siebie z miłością i w miłości. Miłość a w byciu razem i miłość, i miłość, która potrafi być osobno. A dlaczego nagrywam to wideo dzisiaj? To wideo nagrywam dzisiaj dlatego, że nie chcę Ciebie pouczać, nie chcę Ci mówić, czym jest miłość i jak ją masz czuć. Ja jedynie chcę Ci przypomnieć, że jest <laughs> miłość. A że jest miłość. Poczekajcie, bo gdzie usiądę, to, to moja miłość przychodzi do mnie. Kurde, mi zagłuszasz pewnie. Bajcie, bajcie. Dobra. Przepraszam za usterki techniczne. Chociaż właściwie nie powinno się przepraszać. Mm, możecie przynajmniej zobaczyć, a jakiej miłości ja mogę tutaj doświadczać. Oczywiście to jeden tylko, jeden z aspektów. A miłość płynąca od istot żywych zwierzątek. Chociaż wiemy, że wszystko jest żywe, <laughs> wszystko żywe. Nawet kamień, nawet pan kamień, którego przed chwilą widzieliście, jest też żywy. I uśmiecha się. <laughs> Uśmiecha się każdego dnia. I przekazuje dobrą energię.
Z miłością. I każdą istotę, którą widzicie na swojej drodze, ona też przychodzi do was z miłością. Nawet jeżeli nie ma dobrego słowa, nawet jeżeli jest niemiła, złośliwa, niesie ze sobą rzeczy, których nie chcecie doświadczać. To też paradoksalnie robi to z miłością, bo pojawia się na waszej drodze po to, żebyście doświadczyli czegoś i żebyście dzięki temu mogli wzrosnąć. A jest to taka może nie do końca zrozumiała miłość, ale jest to miłość, która pozwala wzrastać. A jeżeli coś wam pozwala wzrastać, to, mm, to to jest właśnie miłość, bo w miłości wszystko rośnie, bo w miłości dojrzewa, bo w miłości rozkwita. Tak właśnie jak ta wiosna dookoła. I te ptaszki, <laughs> i te koty, i te koty, i te koty, i te psy, i te inne zwierzaki. O, i ci ludzie wszyscy wokół przepiękni, którzy przychodzą i mówią nam fajne rzeczy. Ja wczoraj miałam właśnie taki dzień, kiedy różni ludzie mówili do mnie różne fajne rzeczy, a byli to ludzie w różnych, absolutnie różnych miejscach. I było to dla mnie tak zaskakujące, że jest tyle pozytywnych osób, ale wiecie, jak to jest. To jest tak, że jeżeli my w sobie nabieramy takiej energii, takich wibracji, które właśnie są, emanujemy wtedy tak nimi, kiedy nabieramy miłości, promieniujemy nią i przyciągamy tak samo radość, przyciągamy radość. Więc ja wczoraj bardzo przyciągałam radość. <laughs> Wszyscy się do mnie śmiali. Bardzo to było fajne. <laughs> Także podsumowując, kimkolwiek jesteś i gdziekolwiek jesteś, bądź miłością. Stawaj się miłością każdego dnia i emanuj nią. A, i jeszcze jedno. Pamiętaj, że z miłością jest tak, że ona rośnie, wzrasta, powiększa się, mnoży przez podział.
I dziel się miłością. I spróbuj zauważyć ją i w tych pozytywnych, ale też w tych tak zwanych negatywnych aspektach. Odkrywaj miłość nie tylko płynącą od ludzi, ale również od wszystkich istot żyjących, ale również od przyrody, a może przede wszystkim od niej, bo ona ma w sobie bardzo dużo energii, ciepła, miłości, radości, wszystkiego co najpiękniejsze właśnie dla ciebie. Korzystaj z tego, to jest wszystko nam dane i jest to cudowne. Otwieraj się na miłość, otwieraj się na nią bardzo, bardzo szeroko. A otwieraj się do tego stopnia, że zaczniesz zauważać ją dokładnie tak jak ja, we wszystkim i wszędzie. I zobaczysz też, jak wielki spokój, jak wielką radość a przyniesie ci to, kiedy zaczniesz ją właśnie dostrzegać wszędzie. I myślę, że nie ma żadnych podziałów na miłość złą, dobrą, gorszą, jakąś tam. Miłość jest po prostu zawsze miłością. I to tylko od nas zależy, w jaki sposób ją odbieramy i w jaki sposób do niej podchodzimy. Myślę też, że miłość jest oczywiście nadrzęd-, nad, nad, nad wszystkim jest, jest najważniejsza, ale też może być nie tylko wyrażana, ale odczuwana na różny sposób. A ja wiążę na przykład miłość z radością, z odczuwaniem szczęścia, z obcowaniem z przyrodą, ze zwierzętami, a no i z przyrodą w ogóle. Taka radość, kiedy wiosna budzi wszystko do życia i kiedy czujemy ten cudowny powiew ciepłego wiatru i kiedy pierwsze promyki takiego ciepłego, naprawdę fajnego słońca dotykają naszej twarzy, to jest, to jest absolutnie miłość, miłość. To jest miłość od Boga. Najwyższa możliwa miłość. I nagrywam dzisiaj to wideo, bo chcę Ci powiedzieć, żebyś tej miłości nie przegapił, nie przegapiła. Bo to jest bardzo ważna miłość. Ona jest zawsze, ona jest wszędzie, ona jest wokół Ciebie. Jest na wyciągnięcie ręki? Nie. Ona jest znacznie bliżej, ona jest w Tobie. Tylko musisz ją odkryć. Jak ją odkryjesz, to zaczniesz nią emanować. Jak zaczniesz ją emanować, to zaczniesz przyciągać jej więcej. I zobaczysz, że w Twoim życiu zaczną dziać się cuda, naprawdę cuda.
Tak myślę. A więc cudownego przeżywania życia w miłości. Na dziś, na jutro, na zawsze.
I to tyle na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to bardzo proszę, polecaj, posyłaj dalej w świat. Zostaw lajka, zasubskrybuj, a będzie mi niezmiernie miło, jeśli będę mogła również przeczytać Twój komentarz pod tym filmem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wszystkiego dobrego.